Siemanko widzowie. Mówiliście, że chcecie Pou, więc macie Pou, ale tym razem takiego zwykłego słodziaka przyjaznego. Patrzcie, jak się gapi. Taki słodziak. Pou jest brudny. Przejdź do łazienki i umyj go mydłem. Na prysznicu. Nie, nie chcę nic udostępniać. Dobra, jest kuchnia, ale jest brudny. Dobra, najpierw muszę go nakarmić do pełna. Ale jaki słodziak. Chodź tu. Zaraz będziemy sobie grać w minigierki. Pou jest słodki, wiem, że lubicie Pou. Tego proszę bardzo, umyjemy sobie naszego słodziaka. Nie, jeszcze nie całe, musimy jeszcze. Uiu, ale szczęśliwy. No, dał mi monetkę, fajnie. Jeszcze nie? Nie. On chce to chyba zjeść. Chcesz zjeść prysznic? No wiesz, musimy go umyć do pełna. Dobra, on chyba nie chce do pełna. Laboratorium. Duża zdrowia. Nie, on nie chce. Sklep. Co mamy w sklepie? Piłki, sypialnia. I takie tam. Szafka. Musimy trochę przebrać. A nie, bo to jest ta szafka w sensie, że... Góry. O właśnie. Ile tutaj jest gierek. Ten pół to dużo ma. Dobra, zaczniemy od Sky Jump. A co mamy robić, żebyś ty skakał? On chyba ma coraz wyżej skakać. Nie wiem, ale nie chcę się ruszać. Dobra, tej minigry nie umiem, więc jeszcze raz. No niby się coś tam... Nie, musimy chyba do innego. Pokój G. Skyhop. O, dobra, tak. A co jak spadnie? Nie, nie udało się. Nie w tą stronę, nie umiem nim kierować. Chłopie.
Trochę za bardzo w bok. O, mamy już dużo, ale słodziak. O, dodatkowy czas mam. To się trudno orientuję. Jest coraz trudniej. O kurde, kończy mi się czas. Monetki. Jej! Dużo mamy, więc lecimy dalej. Water hop. Co to jest? A on się po prostu będzie skakał, tak? Aha. Czyli tutaj trzeba uważać. Trochę za słabo. Jest. Nie, ale jak to zrobić, żeby on nie za mocno skakał? O tak. Kurde, trochę za daleko. Ale tą minigierkę też już chyba myślę, że się zaliczymy. I tak jest dużo. Mam zamiar przejść wszystkie. Tak. Tak, mój kochany, będziesz leciał. O! Flappy, Flappy Paul. Dobrze, że nie ma reklam. Tylko to jest trudne. Pum, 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 pum. Pum, pum, pum. Czekajcie. Dobra, tylko żeby nie... No. Nowy poziom. Aha, poziom drugi. To ja odblokowałem nowy poziom, okej. Nieważne. Mamy kolejną grę zaliczoną, także lecimy dalej.
Jet Pow, Water Scope, Sky Hop, Sky... Food Swap. A to jest takie coś. Pyk. Babeczki. Pyk. Brokuły. O ile tych. Cała linijka. Nieźle. Tutaj kolejne. Ui. Dobra. Co to było? Wynik 1? Jak to? Przecież dużo zrobiłem. O, tutaj jest jakiś magiczny burgerek. Nice. Nie wiem, czemu mi pisze wynik 1, ale... Dobra. Trudno. Już chyba zaliczyliśmy sobie. Inne gierki. Food drop. A tutaj mogę go przemieszczać. Ty, to łatwe. A, nie mogę zjeść takich dziwnych. Chyba też? Nie, tego nie. Też se zjedz. Krabik. Nie, tego nie. To se możesz. To też możesz. To. Nie, tego chyba nie. Nie. O Boże, już się zaczyna kręcić w głowie, jak to szybko leci. No i się zatruł nasz kochany Sadtap. Aha. Jak to czas minął?
Nie wiem. No i źle. To było dość trudne. Kolor mecz. Nie, to jest to samo. To ty, tego chyba nie. A, po prostu takie. Nie, to wyjdź. Coś ciekawego może. Paul, masz coś ciekawego? Paul, sam. Paul, Paul. O, Tic Tac Poe. A nie, bo to trzeba z innymi graczami, to sobie. A tamto drugie For Tops. Nie, to też. Kolor mecz, food. Chyba zrobię sobie Skyhop, niech będzie. Nie w tą stronę, bo. No. Pym, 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 pym. Pym, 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 pym. Pym, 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 pym. Czekajcie. Dobra, muzyczkę wam puszczę. Dobra. Mam nadzieję, że jest git. Dobra, nasz Pou leci. To jak mnie to słabo słyszycie. No bo. Dobra, trudno w sumie i tak. Jakiś komentarz nie jest ważne. O, jestem już wysoko. Szybko, więcej czasu. Musimy iść po więcej czasu. Czy nie mamy więcej czasu? <laughs> Jest! Uff. To już się zaczyna. 100 metrów. Nice. Dobra. PvP.
Odmów, odmów. Dobra. No to widzowie chyba już kończymy, ale najpierw nakarmimy jeszcze naszego słodziaka. Bo to tak słodko wygląda. Piłka. O, właśnie tak samo jak w tej gierce. Normalnie sobie śpi. Dobra, śnie. Żyj wiśnie. Nie spocznę, dopóki ich nie zjesz. Nie chcesz? Chcesz. No zjedz. Za tatusia. A. No dobra, nie chcę już, więc żegnam się z wami, papa.